Proszę. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Sawicki, jestem koordynatorem do spraw medialnych Partii KORWiN na województwo podlaskie. Dzisiaj głos zabierze lider podlaskiej listy Partii KORWiN Szczepan Barszczewski oraz dwunasty na podlaskiej liście kandydatów Robert Daniłowicz. Tytuł dzisiejszej konferencji i temat to Za mundurem biurokracja sznurem. Dzisiaj będziemy mówić o służbach mundurowych. Proszę o głos.
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym bardzo pokrótce przedstawić naszego kandydata z list Partii KORWiN, pana Roberta Daniłowicza, wykładowcę akademickiego, doktora nauk społecznych, specjalisty w zakresie właśnie spraw i służb mundurowych. Ja tytułem wstępu tylko powiem, że doszliśmy do absurdalnego poziomu, w którym parlament polski tworzy już niezliczone ilości ustaw i przepisów. Wychodzi z wyliczeń, że tych przepisów mamy około stu siedmiu stron dziennie produkowanych przez parlament. Co to powoduje? Powoduje to nie mniej, nie więcej, tylko że już za tymi regulacjami, przesytem regulacji nie jest w stanie nadążyć nikt. Partia KORWiN w swoim programie politycznym proponuje, by w miejsce jednego przepisu uchwalanego znieść obowiązywanie dwóch innych przepisów. Po to, by kondycja polskiego prawa, po to, by poszczególne dziedziny życia odetchnęły nieco od przesytu i przeregulowania. Natomiast jeśli chodzi o kwestie dotyczące spraw mundurowych i, fun- i funkcjonowania tych służb, poproszę pana Roberta Daniłowicza o, o zabranie głosu.
Tak jak wspomniał pan Szczepan Barszczewski, nasza jedynka na liście partii KORWiN, te przepisy odbijają się nie tylko na społeczeństwie, ale odbijają się również na samych służbach mundurowych, ponieważ te przepisy tworzone są dla wszystkich, a służby muszą w ramach swoich obowiązków i kompetencji je egzekwować. To jest jedna rzecz, która bardzo mocno odbija się na funkcjonowaniu, sprawnym funkcjonowaniu służb mundurowych i to każdej służby, bez względu na kolor munduru, jaki byśmy brali pod uwagę. Inną sprawą jest przerost administracyjny, z którym się zetknęliśmy przez te ostatnie dwadzieścia sześć lat. Dotknął on nie tylko urzędników w urzędach cywilnych, ale również w służbach mundurowych. Trzeba pamiętać, że każda ze służb posiada swoją komendę główną, posiada swoją komendę wojewódzką. Są to du- duże ilości ludzi, armia urzędników w mundurach, które nie wykonują normalnej pracy operacyjnej i to uważamy, że należy również zmienić. Trzecią bardzo ważną kwestią jest nakładanie się kompetencji poszczególnych służb na siebie. Policja pokrywa się z Centralnym Biurem Antykorupcyjnym, z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego, służba wywiadu ze służbą wywiadu wojskowego i tak dalej, i tak dalej. W naszym programie, który zamieszczony jest na stronie Bogata Dumna Polska, możecie Państwo znaleźć bardzo treściwie określone reformy służb, które nie ciągną za sobą konsekwencji finansowych, ale w bardzo przejrzysty i dobry sposób usprawnią funkcjonowanie tych służb. Dziękuję.
Mhm.
I jak to będzie? W jaki sposób one usprawnią? Proszę pokrótce, proszę powiedzieć.
Pokrótce. W samej strategii bezpieczeństwa narodowego z dwa tysiące jedenastego roku, która sporządzona jeszcze została przez pana generała Kozieja, była zawarta teza o konieczności stworzenia zintegrowanej służby ratowniczej, która spinałaby Państwową Straż Pożarną, Ochotniczą Straż Pożarną, pogotowie ratunkowe. Każda w tej chwili z tych instytucji jak gdyby funkcjonuje w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, ale tak troszeczkę obok. Jeżeli mówimy o numerze sto dwanaście, on również nie funkcjonuje tak od początku do końca, tak jak było zakładane. Pamiętacie Państwo przecież w ostatnie lata to było wałkowanie numeru sto dwanaście, aby na Euro dwa tysiące dwanaście zdążyć z numerem sto dwanaście. Czy ten numer funkcjonuje tak jak należy, to Państwo jako dziennikarze możecie sobie sami dokładnie sprawdzić. Ja uważam, że to nie jest zgodne z tym, co z założeniami do funkcjonowania tego numeru.
Czyli jak on powinien, zgodnie z założeniami, funkcjonować?
Proszę Pani, bez względu na to, czy dzwonimy z numeru komórkowego, czy z numeru, czy z telefonu komórkowego, czy z telefonu stacjonarnego, zawsze powinniśmy się połączyć z Centrum Powiadamiania Ratowniczego. Ale w województwie podlaskim takie centrum jest tylko jedno. Było założenie, że powiat czy trzy powiaty maksymalnie mogą sobie takie centra powiadamiania ratowniczego organizować. Czy w Suwałkach jest takie centrum? Nie. Czy w Łomży jest takie centrum? Nie. Czy w Bielsku Podlaskim bądź Hajnówce jest takie centrum? Nie. Dlaczego? Ponieważ system zaczęto budować od góry. Więc jak zwykle z odwrotnej strony, jak powinno się to robić w normalnym kraju.
Mhm.
Jak tam, Wiesławie?
Jeśli chodzi o oszczędności etatów Komendy Wojewódzkiej, Miejskiej,
Starczyło już pytać dalej. <laughs>
A to już, no już.
to...
Dziękujemy bardzo. Tak jak dzisiaj widzimy w Gazecie Wyborczej, że Arab to jest nasz brat. Te same gazety w zeszłym roku i przez ostatnie dziesięć lat.
Ej, słuchajcie, jak wam powiem, że skoro to jest wolny kraj, to walić takie zgromadzenie. Tutaj ludzie chcą wesprzeć uchodźców, a tutaj ktoś odwala jakiś cyrk wyborczy i to jest zupełnie nic nieważne.
Nie.
Tam macie ludzi, którzy przejmują się tymi, którzy chcą uratować, ale to jest wolny kraj, pan przed chwilą tak sam powiedział.
Ale ja panu, ja panu przeszkadzam? Ale pan, ale pan przeszkadza, naprawdę.
Ale to nie jest moja przestrzeń, to jest przestrzeń publiczna i będę przeszkadzał, bo to jest wolny kraj.
Ale widzi pan, ale pan właśnie, pan właśnie pokazuje, pan właśnie pokazuje kulturę, która, którą pan teraz wspiera.
Ale to jest wolny kraj, sam pan to powiedział. Czyją kulturę?
Właśnie brak kultury.
Okej, moją kulturę. Ja pokazuję moją kulturę.
No właśnie.
Tutaj macie wydarzenie, gdzie ludzie przejmują się ludziem, losem tych ludzi, którzy uciekają od wojny i nie chcą zginąć, a media zamiast tego wolą patrzeć się na jakichś paru korwinistów.
Ale to dobrze. Ale, ale czy ja panu przeszkadzam?
Bardzo przepraszam, lepiej chyba podejść tam i fotografować tam, a nie tutaj.
Czy ja tamtym państwu przeszkadzam?
Tak mi się po prostu wydaje.
No dobrze, dobrze, to proszę, proszę yy, decydować.